Panie Duchu Święty, prowadź podczas tego głoszenia moje serce, moje wargi, aby były przepełnione Twoim tchnieniem i Twoją miłością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Przez całe nasze życie wchodzimy w setki relacji, dalszych, bliższych, takich, które są nam dane na pewien moment i takich, o które dbamy przez długi czas. Przelotnych i takich, które zmieniają nasze życie na zawsze. Zapraszam Cię, abyś dziś podczas tej konferencji spojrzał razem ze mną na kilka scen, postaci w Biblii, na ich życie modlitwy, a ponieważ Pismo Święte to nie suchy tekst o minionych wydarzeniach, ale pełna ducha, pomoc w odczytywaniu naszego życia, spróbujemy coś z tych opowieści wnieść w nasze życie wiary. Zastanowimy się, czym jest istota modlitwy i dlaczego Bóg zaprasza nas do relacji ze sobą. Z pomocą na pierwszy ogień wyruszają do nas uczniowie z Emaus. Myślałam i myślałam, czyja wiara została ożywiona przez modlitwę i przychodziły mi różne postaci z kart Biblii, ale liturgia słowa wtedy sama mi podpowiedziała, na kogo spojrzeć. Może w nieoczywisty sposób, no bo jak mówić o modlitwie w kontekście uczniów, którzy w trakcie drogi początkowo nie rozpoznają swojego Pana i Nauczyciela, którzy tak zaślepieni lękiem, strachem, swoimi emocjami, nie wchodzą w spotkanie z Jezusem. Modlitwa to spotkanie, modlitwa to rozmowa. A więc uczniowie idący do Emaus, wchodząc w dialog z Jezusem, mimo że początkowo go nie rozpoznają, wchodzą na drogę nawrócenia. I ewangelista Łukasz wcale nie przedstawia nam, że to spotkanie zaczęło się prosto. Wtedy przecież padają gorzkie słowa, a myśmy się spodziewali, a myśmy mieli nadzieję. Ile razy Ty wchodzisz w przestrzeń modlitwy, spotkania z Jezusem, z rozgoryczeniem, ze łzami w oczach, z lękiem, z rozczarowaniem, bo się spodziewałeś czegoś innego. I nawet nie zauważasz, że w tych wszystkich emocjach Jezus dołącza do ciebie. Modlitwa, ta rozmowa z Jezusem ożywiła wiarę uczniów z Emaus. Czy serce nie pałało w nas, komentują pod koniec tego fragmentu. Modlitwa rozpala serce. Prawdziwe spotkanie z Jezusem rozpala serce, nawet to, które wydaje się być już martwe, takie, w którym nie ma nadziei, nie ma miłości, któremu tyle razy już nie wyszło i takiemu, które jest już wszystko jedno.
I w takim momencie dołącza do ciebie Jezus. Wychodzi ci na spotkanie, pragnie tego spotkania, pragnie, abyś doświadczył Jego obecności. Pragnie, aby to spotkanie na nowo dało ci życie. Pragnie ci przypomnieć kolejny i kolejny raz, że On jest Bogiem mocnym i potężnym, że tam, gdzie jest w tobie susza, pustynia, nieurodzaj, tam On chce, żebyś Go zaprosił, aby mógł to ożywić, wlać życie i wskrzesić cię do wiary. Chce, abyśmy Go rozpoznali jako Boga zmartwychwstałego w każdej naszej śmierci, słabości, w każdym upadku i grzechu. Bo On dołącza do swojego ucznia i On ożywia swojego ucznia. Bo tak naprawdę jest tylko jedna siła, która ma moc nas przemienić. Jest jedna siła, która moc, ma moc nas podnieść. Jest to moc Jezusowej miłości. I ten uczeń potem wraca z nadzieją do innych. Podczas jednej z adoracji, które są teraz co wtorek w naszym kościele, zupełnie nie mogłam się skupić na Najświętszym Sakramencie, tylko mój wzrok co chwilę uciekał na stojak ze świeczkami, który stoi obok bocznego ołtarza. I w ciągu tych y, dwóch godzin, podczas których była msza i adoracja, wiele było świeczek, które się wypaliło. Było też kilka świeżo zapalonych, ale na sam koniec została jedna świecąca. I ona dawała światło tym już wypalonym, które stały obok. Ogrzewała je wszystkie swoim światłem. I twoje spotkanie z Jezusem może dać światło komuś innemu, może ogrzać kogoś miłością Jezusa. I często w naszym życiu występuje taka zależność, że najpierw się nawracamy, a potem przychodzi wielki zapał do modlitwy. Wielkim świadectwem jest jednak wierność, jest klękanie do modlitwy wtedy, kiedy wiara gaśnie, kiedy jesteśmy jak ta wypalona świeczka i pozornie nie ma w nas światła, ale wiara w to, że Jezus, prawdziwe źródło światła, jest wtedy z nami, pozostaje niezmienne. Nawet, a może szczególnie wtedy, kiedy już nie potrafimy Go w sobie znaleźć. Czy serce nie pałało w nas? Czy serce nie pałało w Tobie po takim spotkaniu z Nim, wtedy, kiedy faktycznie dałeś Mu szansę na spotkanie? Świetne było to zdanie z podręcznika, aby karmić się obecnością Jezusa regularnie, aby nie doprowadzić do niedożywienia ani do niestrawności. Bo łaska spotkania z Jezusem to nie jest nagroda za to, jakimi jesteśmy, ale przywilej przyjaciela, który jest blisko.
W ósmym rozdziale Dziejów Apostolskich czytamy historię spotkania Filipa z dworzaninem etiopskim. Dworzanin w swoim powozie czyta fragment z proroka Izajasza, a Filip poprowadzony przez Ducha Świętego dołącza do niego i pyta, czy rozumie to, co czyta. Dworzanin odpowiada: jakże mogę rozumieć, jeśli mi nikt nie wyjaśnił? I wtedy Filip, wychodząc od czytanego przez dworzanina fragmentu, opowiada mu dobrą nowinę o zmartwychwstałym Jezusie, w konsekwencji czego dworzanin przyjmuje chrzest. Po co właściwie nam formacja? Po co codzienne siadanie do modlitwy? Po co rozważanie Pisma Świętego? Bo formacja serca pozwala rozumieć. Dawanie czasu Bogu, by Go poznawać, daje zrozumienie. Zdrowy człowiek chodzi na dwóch nogach. I zdrowa wiara z jednej strony kroczy nogą duchowego zaufania, ale z drugiej strony ma nieustanne pragnienie poznawania Boga, poznawania Jego oblicza, poznawania Jego imienia, poznawania Jego działania, poznawania Jego pragnień, poznawania świata Boga, by się nim zachwycić, by pragnąć żyć w tym świecie każdą sekundą swojego życia tutaj na ziemi, by ten świat też dobrze pokazywać innym. Wystarczy spojrzeć na naszą ikonę przyjaźni Jezusa z przyjacielem, który w swojej ręce trzyma Pismo Święte jako zaproszenie do tego właśnie, żeby Go poznawać, żeby tam Go poznawać, tam Go spotykać. Pogłębiać wiedzę na temat Boga, by Go poznawać coraz lepiej, by kochać Go coraz mocniej, by coraz pewniej stać na nogach naszej wiary. Dlatego też korzystajmy z mądrych źródeł na tej drodze, pamiętając, że najlepszym źródłem poznania Boga jest Jego Słowo. I jeszcze nawiązując do uczniów z Emaus, Jezus objaśnił im podczas drogi Pisma, od Mojżesza przez proroków, objawiał im tam siebie. I Jezus chce, aby wiara w Niego była mądra, dojrzała, rozumna, taka, która stawia pytania, ale taka też, która daje pole, aby można było na nie odpowiedzieć, mimo że wiele z tych odpowiedzi prostych nie będzie. I poznawać świat Boga, aby nasz zachwyt przemieniał się w tęsknotę, abyśmy nie byli uwiązani dobrami tego świata, ale wiedzieli już teraz, że jesteśmy z innego świata, że nasze serca mieszkają razem z Bogiem. Od dziecka miałam takie przekonanie, że z Bogiem bardzo się lubimy, że jakoś mi bardziej po drodze z Nim niż wśród moich znajomych, że coraz więcej osób odchodziło od wiary, od Kościoła, a mnie coś tam cały czas trzymało. I chociaż wtedy jeszcze nie myślałam o byciu z Jezusem w kontekście relacji, bardziej wyuczonego rytuału, Niemniej jednak ten rytuał zawsze dawał mi dużo bezpieczeństwa, mimo różnych etapów w wierze. I gdzieś tam od czasów przedlicealnych kręciłam się wokół nowej ewangelizacji i takiego wyczulenia na modlitwę Słowem Bożym. I zazwyczaj wyglądało to tak, że początkowy zapał szybko wygasał i nic z niego nie zostawało. I dopiero tutaj, we wspólnocie, Bóg po raz kolejny dał mi takie zaproszenie i przestrzeń, może na początku bardzo męczącą, by codziennie spotykać się z Nim w Słowie. I szczerze mówiąc teraz nie wiem, skąd wcześniej udawało mi się brać siłę i rozeznanie w wielu sprawach. Zawsze bardzo lubiłam też wchodzić w relacje, nie miałam nigdy z tym problemów. Bardzo lubię poznawać nowych ludzi, być wśród ludzi, kiedy coś się dzieje. Ale tak naprawdę teraz na palcach jednej ręki jestem w stanie policzyć osoby, które wpuszczam blisko do swojego świata. I myślę, że tak też było i z Jezusem, że bardzo trudno było mi go tak naprawdę, przyjmując wszystkie konsekwencje, wpuścić do mojego świata. Ciężko rozmawia się z osobą nowo poznaną, inaczej z osobą, z którą rozmawia się codziennie, która z tonu twojego głosu, ze spojrzenia twoich oczu potrafi wyczytać wiele. I tak mam w relacji z Jezusem. Wystarczy spojrzenie na Najświętszy Sakrament, na uniesiony podczas konsekracji kawałek białego chleba, na spojrzenie na Jego ciało na krzyżu i już wtedy wiem, że On jest, że jest blisko, że dotyka, co aktualnie jest we mnie, a wiem, bo mi to objawia, bo pokazuje mi takiego siebie na kartach Biblii jako Boga bliskiego, szukającego, kochającego. I dzięki temu poszukiwaniu i poznawaniu łatwiej jest mi go doświadczyć. I łatwiej mi potem, tak jak Filip, opowiadać o Jezusie, o takim doświadczaniu Go. Szczególnie o opowiadaniu moim życiem, tak aby inni też mogli Go spotkać. Kiedy myślałam o kimś, kto stawał w szczerości przed Bogiem, od razu przyszedł mi na myśl Mojżesz, o którym była też mowa w tym tygodniu, ale trochę w innym kontekście. I już od początku historii rozmowy Mojżesza z Bogiem widzimy go jako tego, który nie ma obaw, żeby stawać przed Bogiem takim, jaki jest. Niby się jąka, ale świetnie z Bogiem dyskutuje. Niby się jąka, ale wszystkie swoje obawy, to co w sobie nosi, do Boga po prostu wypowiada.
I ta szczerość Mojżesza stała się przestrzenią, w której Bóg mógł działać. Szczerość czasem boli. Szczerość to stanięcie nagim przed kimś w nadziei, że ktoś nas nie podepta. Szczerość to ryzyko, ale szczerość to jedyna droga do budowania prawdziwej relacji. Szczerość to jedyna droga do doskonalenia się w miłości, bo tylko z pomocą miłości możliwe jest zbudowanie szczerej relacji. Myślę, że gdyby nie szczerość Mojżesza i zaufanie, którego w niej doświadczał od Boga, jego misja wyprowadzenia Izraela z Egiptu mogłaby się potoczyć zupełnie inaczej. Ale Mojżesz wiedział, że miał w Bogu przyjaciela. Przez ostatni czas, ostatni rok, bardzo szczególny jest dla mnie fragment z listu do Galatów. Jedni drugich brzemiona noście i tak wypełniajcie prawo Chrystusowe. Ile razy stajesz w prawdzie przed swoim małżonkiem, przyjacielem, rodzicem, dzieckiem, licząc, że przyjmie cię takim, jakim jesteś. Ciężar swojego życia dajesz sobie pomóc nieść, kiedy szczerze się nim z kimś podzielisz. Po pierwsze z Bogiem. To jest pierwsze spotkanie szczerości. To jest pierwsze spotkanie, w którym nigdy nie zostaniesz osądzony, skreślony. Tam na modlitwie Bóg czeka, abyś wylał przed Nim swoje serce. Dał Mu siebie takim, jakim jesteś, bez udawania, bez ściemy. Abyś w kroku wiary przyniósł Mu wszystko, co jest w tobie. Po drugie, abyś spotkał Boga w szczerości z drugim człowiekiem i doświadczył tego, jak On działa przez innych. Przez lata, głównie przez różne zranienia, doszłam do perfekcji w kamuflowaniu tego, co się we mnie dzieje. Ale Jezus chce mnie z tego wyprowadzać, pokazuje, jak wygląda prawdziwa relacja z Nim, ale też z drugim człowiekiem, że to stawanie takim, jakim się jest. I naprawdę najpiękniejsze jest doświadczenie wsparcia w miejscu, gdzie po ludzku spodziewam się odrzucenia. Kiedy mówię o tym, co jest we mnie, często co jest trudne, nieprzyjemne, a spotyka się to z miłością i wsparciem. I tak samo jak Bóg koi moje serce swoim słowem, tak samo koi je doświadczeniem obecności i bliskości drugiego człowieka, w którym przecież On sam jest. Przez cały zeszły rok formacyjny staraliśmy się uczyć stawać przed Bogiem w szczerości, w duchu i prawdzie. Nazywać swoje uczucia, emocje, to co przeżywamy i zostawiać to wszystko na modlitwie u stóp Jezusa. Jak jesteś zły, to możesz Mu to powiedzieć. Jak pękasz z dumy, z radości, możesz Mu to powiedzieć. Jeśli cię coś męczy, to idź do Niego. On to przyjmie i pobłogosławi.
Bo tak jak jesteś ważny dla przyjaciela, tak jesteś ważny dla Jezusa, swojego przyjaciela. Bo przyjaciel zawsze jest wyczulony na to, co się w nas dzieje. Chce pomóc, chce wesprzeć, chce przytulić, chce ulżyć. Po prostu chce być z tobą. Dlaczego Jezus zaprasza nas do przyjaźni z sobą? Nie nazywa nas już sługami, ale nazywa nas przyjaciółmi. Po co? Mógłby też być tylko jednym z naszych dalekich znajomych, którego odwiedzamy raz w tygodniu albo dwa razy do roku na Eucharystii. Jednak zaprasza nas do czegoś więcej, by stał się dla ciebie najważniejszy. Wśród wielu uczniów Jezusa, nie tylko tych dwunastu, jeden zajął szczególne miejsce. Umiłowany, przyjaciel na piersi mistrza. Ten, który jako jedyny z nich wytrwał do końca, który stał pod krzyżem i w tej najtrudniejszej, rozdzierającej chwili serca był przy swoim przyjacielu. Jan. I w szóstym rozdziale Księgi Syracydesa czytamy, że wierny bowiem przyjaciel potężną obroną. Kto go znalazł, skarb znalazł. Czy rozpoznałeś już w Jezusie swój najcenniejszy skarb, swojego najwierniejszego przyjaciela? Przyjaciela, który nigdy się nie odwraca od ciebie, który pozwala leżeć na swojej piersi, kiedy sam nie masz już siły podnieść głowy. Przyjaciela, który daje przykład, jak żyć i jak umierać za innych. Modlitwa to rozmowa z twoim przyjacielem, to najcenniejszy dar, trwanie w przyjaźni, mówienie i milczenie o tym, co ważne i mniej ważne. Modlitwa to spotkanie, to wielka łaska. Czy jest cenniejszy dar niż bycie blisko Jezusa, który przyjmuje każdego z nas w prawdzie i z największą, niewyobrażalną i niezrozumiałą miłością? Czuj się bezpiecznie, bo Twój przyjaciel Jezus jest i czeka. Jest, zna Cię doskonale i chce być przy Tobie. Jezus w Tobie trwa. Jezus w Tobie mieszka. Jezus, cały zanurzony życiem w modlitwie, mieszka w Tobie. Jezus, który w modlitwie najdoskonalej zjednoczył się z Ojcem, trwa w Tobie i pokazuje, że zjednoczenie z Bogiem ma głęboki sens i jest możliwe. Pokazuje, że trwając w tożsamości dziecka Bożego i wypełniając wolę Boga, jednoczymy się z Nim. A każda nasza modlitwa, w której szukamy woli Boga, jest krokiem do zjednoczenia z Nim. A On niecierpliwie oczekuje takiego każdego spotkania.
Podczas Wielkiego Postu i Wielkiego Tygodnia bardzo mocno pracowało we mnie zdanie, które Jezus wykrzyczał z krzyża. Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jezus nie krzyczy, Boże mój, ale mnie boli, a przecież boli. Na pewno czuje każdy wyrwany kawałek skóry podczas biczowania, czuje każdą ranę, czuje ból korony cierniowej i gwoździ. A jednak przyjmuje ten ból i łagodzi go miłością. Dla ciebie i dla mnie. Ale tam, z krzyża, schodzi do największej ciemności, do największej otchłani. Czemuś mnie opuścił? Do otchłani bycia bez Boga, do stracenia Go sprzed oczu. Jednoczy się wtedy z naszym doświadczeniem opuszczenia, pozornego opuszczenia przez Boga, kiedy myślimy, że Bóg się od nas odwraca, że Go nie ma. Kiedy życie daje nam w kość, kiedy nasza modlitwa przez długi czas nie zostaje wysłuchana, kiedy nasze plany upadają, kiedy umiera albo odchodzi ktoś, kogo kochamy. Czemuś mnie opuścił? Jezus dotyka tego cierpienia, tego doświadczenia i razem z Nim zmartwychwstaje, pokazując, że już na zawsze pozostaje z nami. Prawdziwiej nie mógł stać się Bogiem z nami, Bogiem bliskim, Bogiem, który pragnie Twojego szczęścia. Jezus objawił nam prawdę o Ojcu i o sobie. Objawił prawdę o Duchu, którego tchnął z krzyża. Objawił prawdę o Trójcy Świętej, która pozostając we wzajemnej relacji, chce wejść w relację z każdym z nas. I niech to się stanie świadomym celem każdej naszej modlitwy, której owocem będzie zjednoczenie. Nie załatwianie interesów, ale relacja prawdziwa, szczera, pełna wiary, przyjacielska i zjednoczona we wspólnych pragnieniach. Jezu, przyjacielu, wspomagaj nas w codziennym trwaniu przy Tobie, dbaniu o relację z Tobą jak o najcenniejszy skarb. I pozwól nam patrzeć na nasze życie oczami Twojej miłości. Amen.